Dzisiaj chcielibyśmy porozmawiać o nazwisku jako znaku towarowym. Jest to bardzo atrakcyjne słowo, które może spowodować, że towary danego przedsiębiorcy staną się bardziej konkurencyjne na rynku. Prawo dopuszcza, zarówno europejskie, jak i polskie, rejestrację nazwisk jako znaków towarowych.
A kanwą i przyczynkiem do naszego spotkania i dyskusji jest świeże orzeczenie, głośno komentowane w sprawie jednego z najbardziej znanych sportowców, piłkarzy na świecie, mianowicie sprawy Lionela Messiego.
Znaki towarowe, które obejmują nazwiska, znane są na świecie od bardzo dawna. Obejmują nazwiska słynnych aktorów, słynnych polityków. O czym trzeba pamiętać, kiedy chcemy w ten sposób wyróżnić swoje towary na rynku?
Zdecydowanie nazwisko, co potwierdzają przepisy zarówno krajowe, jak i unijne, może stanowić znak towarowy sam w sobie lub też jego element, czy to dominujący, czy też jeden z dodatkowych. Warto pamiętać, że jakkolwiek nazwisko może stanowić znak towarowy i zasadniczo dopuszczalna jest jego rejestracja, nie w każdych warunkach i nie w każdej sytuacji takie nazwisko funkcję znaku towarowego będzie mogło pełnić.
Co do zasady nazwisko musi spełnić te wszystkie warunki, które spełnia każdy znak towarowy, czyli przede wszystkim mieć zdolność odróżniającą, w tym również dla towarów, dla których będzie zarejestrowane. Ale mówimy tu też o większych ryzykach, a mianowicie o tym, że niekiedy chcąc zarejestrować nazwisko osoby sławnej, możemy napotkać ze strony tej osoby protest, że nie chciałaby, aby dany podmiot używał takiego nazwiska w charakterze znaku towarowego. A zatem mogą pojawić się problemy przy rejestracji nazwisk słynnych osób, zarówno wtedy, gdy rejestruje je taka osoba sama dla siebie, jak i gdy chce je zarejestrować dla siebie inny podmiot.
Orzecznictwo zarówno unijne, jak i krajowe dostarcza szeregu ciekawych kazusów, przypadków, które spotkały się z szerokim omówieniem w praktyce prawa własności intelektualnej. Chcielibyśmy, korzystając z orzeczenia w sprawie Messi, przybliżyć kilka podstawowych zasad i warunków, które należy spełnić albo o których należy pamiętać w kontekście zgłoszenia i używania znaku towarowego za-, zawierającego nazwisko, zwłaszcza sławnej osoby, czy to sportowca, czy polityka, czy artysty. Przede wszystkim należy pamiętać, że znak towarowy zawierający nazwisko powinien spełniać warunki i cechy, jakie są wymagane od każdego oznaczenia, które dany zgłaszający podmiot chce zgłosić do Urzędu Patentowego, czy też do Urzędu Unijnego w celu uzyskania prawa z rejestracji, czy też prawa ochronnego na taki znak towarowy.
Przede wszystkim zatem taki znak towarowy musi nadawać się do odróżniania towarów lub usług, musi posiadać tak zwaną zdolność odróżniającą, e, którą bierze się pod uwagę przy ocenie zgłoszonego znaku towarowego. Nie może to być znak towarowy, nawet jeżeli na-, zawiera nazwisko, który ze swej istoty odwołuje się wyłącznie do takich cech jak jakość, ilość, e, sposób wykonania, e, funkcje, które pełni, czyli to, co przepisy prawa wskazują jako negatywną przesłankę udzielenia prawa na dany znak towarowy. E, Co ciekawe, e, może to dotyczyć zarówno nazwiska, które jest nazwiskiem powszechnym, jak i nazwiska, które jest nazwiskiem rzadko spotykanym w obrocie w danej jurysdykcji.
Można przypomnieć, że w orzeczeniu w sprawie KENZO Trybunał Sprawiedliwości powiedział, że nie jest tak, że każda osoba ma bezwzględne prawo do tego, żeby zarejestrować swoje nazwiska jako znak towarowy. Być może w niektórych sytuacjach okaże się, że wchodzi ono w kolizję z wcześniejszym znakiem towarowym zarejestrowanym przez inny podmiot i wówczas można by było zakładać, że będzie ono czerpało y, korzyści z tego, że ten wcześniej zarejestrowany znak przyda, przyda mu jego użytkowników dla jego towarów. Ale przejdźmy do orzeczenia w sprawie Messi. Co ono wnosi?
Tak jest. Ono rzeczywiście elektryzuje, e, przede wszystkim piłkarza, a na pewno fanów, e, e, piłki nożnej, a zwłaszcza tych, którzy są, e, prawnikami.
Piłki nożnej.
Otóż orzeczenie w sprawie Messi, e, dotyka kilka, kilku interesujących, bardzo ważkich z perspektywy kolizji, e, znaku towarowego, które zawiera nazwisko, z wcześniejszym, e, w tym przypadku akurat podobnym znakiem towarowym.
Tak, ten znak, który wcześniej został zarejestrowany, to był znak Massi, zarejestrowany dla podobnych towarów, między innymi odzieży, w tym również sportowej. I otóż okazało się, że po pierwszej decyzji niekorzystnej dla piłkarza, która mówiła, że znaki są podobne i wobec tego jego znak towarowy nie może zostać zarejestrowany, późniejsze decyzje, w tym Izby Odwoławczej i sądu, a, a wreszcie Trybunału Sprawiedliwości, wydana prawie po dziesięciu latach, prawie po dziesięciu latach został wydany wyrok, stwierdził, że mimo że te znaki były bardzo podobne w warstwie wizualnej i fonetycznej, to ich konceptualna różnica polegająca na tym, że wszyscy, zdaniem sądu i Izby Odwoławczej, a później to potwierdził Trybunał, kojarzą słowo Messi z nazwiskiem słynnego piłkarza i w związku z tym nie ma ryzyka, że nie zachodzi ryzyko, że znaki te będą mylone przez odbiorców towarów oznaczonych nimi.
Ewo, czy to jest ta Istota rozstrzygnięcia tego orzeczenia, które dotyka kwestii neutralizacji pewnych funkcji znaku towarowego poprzez inne funkcje.
Tak jest. I mówi ona, że różnice konceptualne mogą kompensować podobieństwa w sferze wizualnej i fonetycznej. Jeszcze jedną ciekawą rzecz sąd powiedział w tej sprawie, a mianowicie, że jeżeli powołujemy się na słynne nazwisko słynnej osoby, to nie musimy przedstawiać dowodów, że, zostało, że ono jest naprawdę słynne. I w związku z tym odchodzimy tu od tej zasady, która zawsze w przypadku znaków renomowanych jest stosowana i przez sądy, i przez izby odwoławcze, że trzeba złożyć stosowne dowody. Notoryjność znajomości nazwiska piłkarza jest niekoniecznie do udowodnienia.
Możemy, Ewo, zatem powiedzieć, że piłkarze F C Barcelona, obecnie Paris Saint-Germain, są nieustającym źródłem dostarczania ciekawych orzeczeń i kazusów dla prawników, ponieważ zarówno Messi, jak i wcześniej sprawa Neymara dotyczy piłkarzy, którzy wówczas byli piłkarzami Barcelony, obecnie są w Paris Saint-Germain.
Tak. Otwiera to orzeczenie szerzej możliwość rejestrowania nazwisk jako znaków towarowych. Dziękujemy za uwagę.
Dziękuję bardzo.